Kontakt z dwudziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. Od owego dnia nie powróciłem już więcej do ciała, ale mój duch był przy nim. I widziałem, jak powoli gaśnie w nim życie. Tliło się ono jeszcze dlatego, że inna dusza zastąpiła w nim moją do momentu śmierci klinicznej dwudziestego dziewiątego czerwca. Fenomen ten, trudny do opisania i zrozumienia, był zastępczym oczyszczeniem dla duszy, która do niego weszła, oszczędzając mi bólu. Był również nagrodą, jaką dał mi mistrz. Znajdując się w pobliżu ciała, widziałem przyjaciół, którzy zmieniali się przy moim łóżku, miłych pielęgniarzy, lekarzy oraz innych ludzi. Kiedy wreszcie symboliczny srebrny sznur uległ zerwaniu, stałem się duszą i duchem, szczęśliwym i wolnym. Pełen uczucia patrzyłem na to, co mnie otaczało, ale miałem również ochotę rozpocząć wszystko od nowa. Miłość do was, wszystkich przyjaciół i nie tylko ich, trzymała mnie w najniższym wymiarze grawitującym na ziemi. Chciałem rozdzielić się na tysiące części, aby kochać i pomagać innym. Zdawałem sobie sprawę, że impuls ten pochodził od światła, które współdziałało ze mną i sprawiało, że byłem jeszcze bardziej świadomy i czujny wobec wszystkiego, co mnie otaczało. Piękna i brzydoty, dobra i zła. Cierpiałem za tych, których widziałem cierpiącymi, ale byłem zadowolony, bo wykonałem już własne zadanie. Bycie świadomym tego, co się zrobiło dla duszy takich jak moja, jest jednoczesne, ponieważ czas tutaj biegnie linearnie. Wszystko jest teraźniejszością. Dlatego w jednej chwili zobaczyłem przeszłość, teraźniejszość i przyszłość, a także najbliższą przyszłość, którą będę realizował ze spokojem. Wszystko jest teraźniejszością w pamięci i jest nią w jednej chwili, ale dla realizacji potrzeba czasu. Wiele jest miejsc w domu Ojca mego. Jestem tu od wczoraj, lecz czy to tylko od wczoraj? Moich osiemdziesiąt lat na ziemi, mierzonych jako upływ czasu, w tym wymiarze nie istnieje. To tak jakbym się narodził wczoraj i już wrócił. Mistrz mówił, odwołując się do przypowieści: Dopiero teraz zrozumiałem dlaczego. Ponieważ żadne słowo nie jest w stanie wyjaśnić nieba. Na ziemi używa się olbrzymiej ilości słów, które są rozumiane, a z setek zapisanych stron niewiele pozostaje w sercu czytającego. Na ziemi jesteśmy upośledzeni we wszystkim, ale mimo to urodzenie się na ziemi jest również potrzebne, gdyż nie można dostać się do wyższych poziomów bez uprzedniego oczyszczenia i ewolucji, także przez bolesne doświadczenia. Ci, którzy pozostają nieoczyszczeni, innymi słowy nie ewoluują, w rzeczywistości dobrze się czują w takiej sytuacji, bo nie wszyscy kochają światło. Czy wiedzieliście o tym? Ci, którzy żyją w ciemnościach, kochają je, gdyż światło by ich oślepiło. Pięć miesięcy później. Drodzy przyjaciele, po pięciu miesiącach, jakie upłynęły od osiemnastego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku, wracam ponownie do Was, opowiadając dalszy ciąg swej historii i pragnąc, abyście uczestniczyli w rzeczywistości, którą miałem możliwość poznać przed Wami. Tych pięć miesięcy było dla mnie jak pięć lat, ponieważ w wymiarze, w którym się znajduję, pomiędzy niebem a ziemią, czas mija o wiele szybciej i pięć waszych dni to dla mnie pięć miesięcy, a pięć miesięcy stanowi dla mnie pięć lat. Na ziemi żyjemy w dualizmie i wszystko zawsze ma dwa bieguny: dzień, noc, góra, dół i tak dalej. A przestrzeń pomiędzy biegunami daje nam poczucie czasu. Tak to wyjaśniają istoty żyjące w innych wymiarach. Istoty te o wyższym niż nasz stopniu ewolucji, im bardziej czują się częścią wszystkiego, tym w mniejszym stopniu istnieje dla nich czas określony według naszych pojęć, gdyż przeszłość, teraźniejszość, przyszłość są dla nich jednym. Pewna część mnie pozostała na ziemi, aby pomóc przyjaciołom, natomiast część bardziej duchowa podążyła do boskiej szkoły. Nauczyła się tam bardzo wielu rzeczy i ponownie oczyściła się z ziemskich zanieczyszczeń. Dlatego posiadam teraz o wiele większe poznanie niż uprzednio i znowu jestem młody. Czytam, przyjaciele, w waszych myślach i wiem, że chcielibyście zadać mi wiele pytań. Pewnego dnia odpowiem na nie, na ile mi to zostanie zezwolone, ponieważ tutaj istnieją pewne prawa, jakich wobec was należy przestrzegać. Nie tak jak u was, gdzie zasady, jeśli tylko istnieje taka możliwość, nie są respektowane.
Pamiętam dzień mojego pogrzebu, czy raczej egzekwii. Byłem razem z wami, słuchałem wszystkiego z balkonu mego mieszkania. Obserwowałem was i prawie się śmiałem, ponieważ byłem przepełniony radością z prawdziwego odkrycia. Radością, którą odczuwa się jedynie wówczas, gdy eksperymentuje się je na sobie samym. Kochałem was wszystkich, również i tych, którzy nie mogli się pogodzić ze świeckim ceremoniałem pogrzebu. Biedne istoty, zupełnie nieprzygotowane do tego, ile będą musiały się nacierpieć, kiedy tutaj zdadzą sobie sprawę, że ukrywano przed nimi prawdę. Ale mistrz nad mistrzami, ten, który narodził się jako Jezus Chrystus, jest tak dobry i pełen miłości, że znajduje się wszędzie, aby pocieszać i uczyć. Wiem, że wielu z was, kiedy to usłyszy, zdziwi się, ale jeżeli znalibyście tylko prawdę, powoli ją spróbuję wyjawić. Oczywiście mam tylko pięć lat tej szkoły, ale nauczyłem się bardzo wiele. Dla porównania mogę powiedzieć, że wy potrzebowalibyście na to pięciu waszych ziemskich egzystencji. Jak już stwierdziłem, widziałem wszystko, również to, czego wy nie byliście w stanie ujrzeć. Wielką radością było dla mnie zobaczenie mej ziemskiej powłoki, która zniknęła w oczyszczającym ogniu kremacji. Był to dla mojej duszy ostatni związek z ziemią. Dzięki temu mogłem bez kuli u nogi ulecieć wolny, w całym tego słowa znaczeniu, do nowego wymiaru, gdyż nasze uczucia ulegają wzmocnieniu i zostają utrzymane podczas gdy, jeśli ziemska powłoka znajduje się pod ziemią, dla duszy chcącej ulecieć do światła i prawdziwej wiary jest to czymś najgorszym, uwierzcie mi, to prawda. Po tym wydarzeniu wreszcie odszedłem, ale pewna część mnie została razem z wami. Rozdwoiłem się z miłości do was. Tutaj bardzo łatwo jest sprowokować tego rodzaju fenomen. Wystarczy tylko myśl. Znajdowałem się w dwóch różnych miejscach, dzięki wielkiej korzyści płynącej z braku posiadania fizycznego ciała. Posiadając przy tym jeden i jedyny umysł. Mogłem to uczynić, gdyż nie posiadałem uprzednio żadnych sformułowanych koncepcji. Oderwałem się od wierzeń i różnych religii, starając się znaleźć sprawiedliwość i całe dobro we wszystkim. W ten sposób łatwo jest pojmować, podczas gdy jeśli jest się związanym myślami, wiarą, przesądami, obawami, okazuje się to o wiele trudniejsze. Istnieją dusze, które nie pozwalają nikomu zbliżyć się do siebie. Są jak bezpańskie psy, które boją się wszystkich oraz wszystkiego i bezpańskimi pozostają.
Są ponadto dusze pełne nienawiści, niezadowolone z faktu, że znajdują się poza własnym ciałem, poza własnym domem. Dlatego przeklinają, uciekają i dzięki temu stają się łupem ciemnych bytów, które je wykorzystują. Wystarczy, że zostaną nauczone, jak pozostać na ziemi, w pobliżu rzeczy, które kochają, takich jak pieniądze, alkohol, kobiety, wojny, kradzieże, chory seks. Kiedy tylko mogą, wsuwają się w ciała nieposiadające aury, boskiego światła i spotykają się, aby móc choć przez krótki czas ponownie przeżywać to, co kochają. Drodzy przyjaciele, wielu mówi wam, że są iskrą Bożą. Jeśli jednak moglibyście to widzieć, zauważylibyście, że nie posiadają oni żadnego światła i dzięki temu łatwo mogą paść ofiarą tych bytów. Kiedy pokazano mi to wszystko, przeraziłem się i serce pękało mi z bólu, gdyż nie mogłem w żaden sposób przyjść z pomocą. Byłem bardzo szczęśliwy, kiedy lekcja skończyła się. Nauczyłem się tego wszystkiego, aby móc wam przekazać to, co jest prawdą nieznaną na ziemi. Jest ona dla mnie wielkim darem, ale jest nim przede wszystkim dla was, którzy możecie się o tym dowiedzieć od waszego przyjaciela i brata. Wiadomości te mogą być dla was ostrzeżeniem. Muszę jednak zarazem was poinformować, że aby móc mnie zrozumieć, powinniście wyzwolić się ze wszystkich waszych osobistych przekonań. Kto zbytnio trzyma się dogmatów, powinien zredukować tego rodzaju przyzwyczajenie. Powinien również uczynić to ten, kto jest nazbyt przywiązany do naukowych wyjaśnień, kto jest zbyt kosmiczny, zbyt wschodni, za bardzo ateistyczny. Niech posłucha i zastanowi się, zanim zacznie wierzyć.